Cześć, z tej strony Bartek Pomorski, dietetyk sportowy i kliniczny z Centrum Terapii Dietetycznej SPOT. Twój pacjent chce ograniczyć produkty odzwierzęce w diecie? To całkiem rozsądne rozwiązanie, zarówno pod względem dbałości o klimat, ale także zdrowia. Jest jednak mały problem. Nawet dobrze zbilansowana dieta roślinna może być niedoborowa w niektóre składniki odżywcze. Nie jest to oczywiście wyzwanie, z którym nie jesteśmy sobie w stanie poradzić. Wystarczy zadbać o odpowiednią suplementację. I właśnie o suplementacji w diecie roślinnej powiem podczas wykładu w ramach 11 rajdu nowoczesnej dietetyki. Dowiesz się nie tylko, jaką suplementację warto włączyć pacjentowi na diecie roślinnej, ale także w jaki sposób optymalnie i obiektywnie ocenić stan odżywienia pacjenta właśnie na diecie roślinnej. Jeżeli nie chcesz przegapić tego wydarzenia, koniecznie przeczytaj opis rolki.